Siemano, w tym odcinku budujemy grillo-wędzarnię. Zamówiłem gotową w elementach do złożenia. Musimy przygotować fundament, no i zmontować. Kto jest ciekawy, w jakiej cenie to kupiłem, zapraszam, link macie w komentarzu i w opisie. Teraz się zastanawiam, jak daleko go zrobić od altanki, bo tutaj jeszcze mam grill i jego wyciągam w to miejsce, więc tą grillowędzarnię zrobię chyba w tym miejscu. No i fundament robię na sto dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt pięć. No dobra, wytyczamy i kopiemy. No i słuchajcie, tak by to było. Oko jest. Tutaj oko jest. Ok, robimy teraz zbrojenie. No i wylewamy. No i zobaczcie, tak się robi robotę. Elegancko zbrojenie wykonane. Zupa się gotuje.
No słuchajcie, tak to wygląda fundament po kilku dniach. No i dalej składamy. A zaraz wkładamy palenisko i resztę. No i słuchajcie, tak to się prezentuje. Niestety nie mogłem nagrać wam filmiku z montażu, ponieważ była to szybka akcja, ale wytłumaczę, co było montowane po kolei. Więc pierw ten spód, potem ten drugi element był dołożony. Jeden blat, drugi blat, wędzarnia, no i po kolei komin. No za chwilę montujemy czujnik temperatury. Tak to wygląda w środku. Tak wygląda palenisko. Już w sumie raz paliłem na próbę, ale dzisiaj też odpalimy i sprawdzimy temperaturę tej wędzarni. O, tak to wygląda. I wylot. Tu oczywiście tu jest regulacja. O, tutaj macie regulację. Dobra, montujemy teraz czujnik, myślę w tym miejscu. Teraz większe wiertło. A jeszcze tak, dostałem farbę, więc te wszystkie łączenia pomaluję na czarno i pokażę wam, jak to wygląda już na gotowo. Okej, teraz większym wiertłem. Ach. No i tak by to wyglądało. Taką właśnie farbę dostałem na te właśnie zaprawki.
Nie wiem, to jest czarna, czy taka siwa? No nie wiem. Pomalujemy to. O. W ten sposób. Te wszystkie miejsca, które tutaj są klejone. Ja to kleiłem zaprawą do płytek mrozoodporną. O, i teraz kolejne łączenie tutaj będziemy zamalowywać. No ta farba szybko schnie, już mi się zrobiła do, dosyć gęsta, ale zobaczymy, może się jakoś uda. Jak nie, to ją rozcieńczę. No i tak to się prezentuje. Te wszystkie łączenia pomalowane. Rozpalamy. Sprawdzimy, jak się pali i jaka tam temperatura osiąga. Na razie tego grilla przepalamy. O, tak jest. Podpałki trochę. Zaraz zobaczymy, jaka temperatura na wędzarni. No, słuchajcie, chwila minęła. Już yy, pięćdziesiąt pięć stopni. Tutaj no, to się ładnie ten, ta wędzarnia osusza. Jak to wszystko wilgoci. Musimy to przepalić, osuszyć. Tutaj się to ładnie pali. O. No i co? W kolejnych filmikach wędzimy kiełbasę, szynkę. Kto jest ciekawy, zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz. No i do zobaczenia. Pozdrawiam.